Decisions as I go to anywhere I flow. Sometimes I believe, at times I'm rational. I can fly high, I can go low. Today I got a million, tomorrow I don't know. Decisions as I go to anywhere I flow. Sometimes I believe, at times I'm rational. I can fly high, I can go low. Today I got a million, tomorrow I don't know. Stop claiming what you own, don't think about the show. We're all playing the same game, waiting on a loan. We're unknown and known, special and a clone. Hate will make you cautious, love will make you.
Także siemano w kolejnym odcinku. E, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję. W dzisiejszym odcinku oramy ugór. No, że ten średni ugór, ale Ferguson z trójką. Ile to jest? Pół hektara. Coś wam nagram pod muzykę też. Ładny na te wryje, bo to zostawione to badyle tam jakieś łubinu trochę. No taki trochę ugór można powiedzieć. Nie wiem, czy coś tu będzie zasiane, czy co, ale... O, piaskownica. E, czy to ładnie rośnie. Brat tam coś nagra pod muzykę, ja później też nagram coś pod muzyczkę. Żebyście mieli coś. No na dwa tego nie oramy, bo się nie opłaca, to mało co jest do orania. Żytko nawet ładnie wygląda. Kiedyś ja to opryskać, nie wiem, może dzisiaj. Bo dzisiaj się dzieje u nas, bo kostkę układają na podwórku, no to... O, coś wam pewnie tam może nagram, jak się uda. O, tutaj ulubione miejsce sześćdziesiątki. Piaskownica. Pewnie mnie dosyć dobrze słychać, dobra. I pizd.
No idzie ta orka tą trójką. Raz coś tam nagrywa, ale tysiąc siedemset damy będzie na... Żeby było coś tam nie słychać. Trzydziestką się fajnie ora, ale Fergusonem też.
Powiem panu Lux, bo se sparowałem i tym włączam, nie? Ale przez tą szybkę,
Mało co widać.
szczególnie to od tą stronę, nie? Na ślepo nagrywam, bo nic nie widzę, muszę sam nie.
Ja bym kupił tego Lumixa, on by zarąbiście nagrywał. To na wiosnę może.
A to jest stat.
Co?
Powiem ci, fajnie się nagrywa, jak się sparujesz, nie?
No bo ja zawsze go paruję.
Ja.
A no i chciałbym pozdrowić kolegę e, Bartka, który był u nas ostatnio, nagrywał e, film do siebie. Tu będziecie mieli kartę do tego filmu. A i drugiego kolegę Bartka z mojej klasy, który ma dzisiaj urodziny, to nagrywam dwudziestego dziewiątego października, więc wszystkiego najlepszego, Boniu. Orka jakoś idzie tam. No tutaj to jest normalnie piaskownica.
Ale krzywo to jest, spada co chwilę. Coś tam jeszcze jakieś przebitki trzeba nagrać. Tylko muszę to dobrze ustawić na tym łbie swoim. No bo przy orce jest krzywo i średnio się nagrywa. Tak powstają ujęcia do filmu pod tytułem Orka ugoru Ferdkiem. No może to nie jest jakiś wielki ugór, ale gaz na fulla i rura.
Także oramy. I pewnie będą komentarze, że płycej ustaw pług. To nic nie da, bo tutaj jest takie oczko. Nawet kamera, nawet telefon nie chce. O! Tu jest takie oczko. W tym miejscu jest dużo takiej ziemi. Tam jest takie. Na tej lewej, na tej gdzie trochę tu gdzie coś urosło. Jakieś badyle. Połowa już zaorana. Połowa zaorana. Mam nadzieję, że vlog wam się podoba. W sumie vlog i pod muzykę. Pod muzykę brat się postarał. Poza tym muszę tam wyjść, coś tam jest dużo nagrane. No jakieś śmieci tu jest. Grzyby nawet w tym ugorze rosną.